Kolejny horror z mojego odcinka. Babcia! Babcia, babcia! Makrament grany czy co? Co to kurde jest? Czy ona tak będzie wjeżdżała? Skoro ja tak o mogę zrobić. Ej, nie mogę przeskoczyć. Dobra, gdzie jest babuszka? O, ciastka. Mhm. Nie, nie, nie!
Come here, you!
Shut the fuck! X D.
Here's Granny!
Ona mnie znajdzie? Ona mnie znajdzie. Tak, kiwam.
Give me the cookies back!
Cicho. Nie wolno krzyczeć na małe dzieci.
Granny's coming to get you.
Ja nic nie beci.
Granny's coming to get you.
Got you. Myślisz, że jej nie ucieknę? Zamknij mordy. <laughs> What the? To jest ten klucz? Czemu te deski się łamią? Nie no, błagam. Czy ona pomyliła drogi? Co się dzieje z moim dotykiem, jak skaczę? O, teraz, o, teraz działa. Teraz działa. O, ja pierdzielę. Dobra. Idzie teraz. No, nie łap się tego. Bo nie wolno. Na pudło, na to. Potem. Potem tu. Rozbij szybę.
Mogę... Kto trzyma w... na strychu takie rzeczy? Mogę się umyć? Nie. Gdzie mam iść? Gdzie? Aha. Nie zobaczyłem tego w ogóle. Nie przezywać. Dobra.
Give me those cookies back.
Gdzie to? Gdzie, gdzie jest ta stara próchwa? Tutaj jest ta stara próchwa. Co ty tak wzdychasz?
Granny's coming to get you.
Gaci, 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 gaci. Tutaj, tutaj mam.
Granny. Oh!
Ile jeszcze? Ha, dobra. Nie, ja nie chcę laserowego mieca. Co to jest? Co to jest? To są jej dzieci, czy co? A Stasiu mnie złapał. Cześć, Stasiu. Stasiu mnie uderzył. A można bić? Stasiu mnie uderzył. Stasiu jest złym chłopcem. Stasiu jest bardzo złym chłopcem. O nie. To jest chyba ta stara próchwa.
Give me the cookies back.
Wiedziałem, tutaj jest baba.
Come here, you.
Co ty mówisz? Ja nie wiedziałem o tym, że ona ma city.
Give me the cookies back.
Zetwo?
Here's Granny.
Ale masz cycuszki, kurwa.
Granny's coming to get you.
Fajne cycuszki. Na piwnicę idę. Co się ruch?
Give me the cookies back.
Naprawdę widzę, że ma piękne cycuszki, nie? Nie? To tak słodko chrapie, takie... <coughs> Kurde, jem. I co ja tutaj muszę zrobić trzysta sześćdziesiąt? Gdzie teraz? Tutaj. Jak gówno widzę, bo mam ciemno w pokoju. Mmm. Mmm, to... To jest odkurzacz? Auto sobie rozwaliłem. Kurde, czuję się jak wyścigówka, a nie. Normalnie nowe życie. Nie! Pomyliłem się, nie! Nie, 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 nie. Jak wszystko od nowa, to nienawidzę tej gry. Oto moja babcia. Ha. Pierwsze miejsce! Nie no, stara plu... Ja pierdzielę, się tego nie spodziewałem! Nie, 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 nie!
Dobra, dobiegłam. <coughs> Dobra. Mm. Coca-Cola? O kurwa. Gdzie ty jesteś, babuszka?
Granny's coming to get you.
What the...
Get you.
Babcie! Ale ja was rozpierdolę. No to dawaj, podejdź, szmato. No dawaj, podejdź. No podejdź, kurwo. Tak? Tak, kurwo? Tak? No to dawaj, ty podejdź. A może ty podejdź. I co, kurwy? I co? I, i hopa, hopa, kurwa, hobie ich. Przepraszam. Ale to jest tym razem sta, ym, pan, pan Pieniążek. Pan Pieniążek lubi przeklinać. Tamta babeczka lubiała... O kurwa, w końcu. Ej, gruby jest. Ale będę po sterydach. O kurwa, ale teraz babcią jestem. Dobra. O kurwa. E, e, o to. Okej, fajnie jest. I, i, i. Kurwa, jak mnie to boli. Więcej ciastek. Mogę być świętym Mikołajem? Co się... Czy ty się kurwa zesrałeś? Co ty kurwa...
Nie sraj, Deklu. Mówię, byś nie srał. Ładny masz zegarek, ale to nie znaczy, że jesteś takim pedofilem, który sra, okej? Okay? Ale mu wali. Mogę być... <laughs> Jestem żonem babci. A tego się nie spodziewałem. Jak? A to co to? Co to jest? Easy. O pieniądze! Moje ulubione! Kto da lajka, to będą inne odcinki zamiast Robloxa. Będzie Fortnite, G T A, byle co, kochani, byle co. Nie żygaj. O, o, troszeczkę dziwne. Hmm. Ciekawe, co to jest. Nie? A wejdź to. O. Wolę nie wiedzieć. I mam psychę pokazać twarz. Mam psychę, ale to dopiero jak będę miał większość moich subskrypcji. Na razie to wam pokażę. Na razie to wam pokazałem moje drzwi, więc nie jest moja twarz jeszcze. Moja twarz się pokaże hmm, gdzieś tak, nie wiem. Napiszcie w komentarzach, jak się nagrywa na laptopie, bo będę nagrywał. Bo ja mam na laptopie C S a i Fortnite'a. Więc powiedzcie mi, jak się nagrywa, jak zrobić ten, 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 ten odrzut ekranu, to wrzucę wam kilka odcinków. Więc papapatki i kurde datki.